Witam, moi drodzy, Wasza Miss Racja, ponownie. Witam Was serdecznie, cieszę się, że oglądasz. Moi drodzy, dzisiaj taki spontaniczny trochę odcinek, niemniej jednak wypływający z mojego serca, e, ponieważ pod wpływem dzisiejszego dnia mam pewne pomysły. E, o czym dzisiaj będę mówiła? O naturalnie o dbaniu o samym sie-, samego siebie i jak to zrobić, e, ponieważ zauważyłam, że jednak jest z tym dużo trudności, to podam Wam dzisiaj proste porady. Mam nadzieję, że mi się uda trzy, mam już dwie w głowie. Jak to robić? Oczywiście jest to wszystko mm, bardzo ogólne, ale no kto wie, może ktoś jest na tyle silny i będzie umiał tak z tego skorzystać, że sobie da radę, a ci, którzy będą zainteresowani, a jednak samodzielny, będzie to trudno osiągnąć. Zapraszam do konsultacji. Jest możliwe ze mną zamówienie sobie rozmowy i wtedy uszyjemy taki strój na miarę dla Ciebie, żeby i Tobie było w życiu lepiej, bo na pewno na to zasługujesz. Zanim jednak przejdę do tego odcinka, słuchajcie, nazywam się Ewa Kotlińska, jestem mówcą motywacyjnym. Sama troszkę rzeczy w życiu przeszłam i postanowiłam tutaj w czasach korony jednak wziąć swoje sprawy w swoje ręce i dzielić się z Wami moim szczęściem, moim sukcesem, moimi osiągnięciami, ale nie w ten sposób, że się nimi chwalić, tylko się po prostu nimi dzielić. Latami nie czułam się za dobrze, chociaż w ogóle o tym nie wiedziałam. No ale dobra, przystąpmy do tematu. Jak to jest, że w pewnym momencie życia nie zauważamy, że cały czas biegniemy? Biegniemy i tak naprawdę ten bieg jest takim wyścigiem nie wiadomo z kim i nie wiadomo po co. Nie mamy możliwości obejrz- rozejrzenia się dookoła, zobaczenia, co mija nas, co mija nas w tym biegu, co, co, co my chcemy tak naprawdę i do czego biegniemy, jaki jest ten cel. No, ustalenie takiego celu i zdiagnozowanie czegoś takiego u siebie jest naprawdę bardzo pożyteczne, chociaż wiąże się to nieraz z bardzo dużym osłabieniem organizmu. Ponieważ biegnąc cały czas przez życie, my tego nawet nie zauważamy, tylko w pewnym momencie zaczyna. Na pewno takie rzeczy, które teraz wymienię, <laughs> będziecie mogli do siebie dopasować. Koncentracja. Nie mamy tej samej witalności. Bierze nasz senność, zmęczenie, jemy coraz więcej, tyjemy, zaczynamy pić coraz więcej kawy, zaczynamy mniej ostro widzieć. I to wszystko mogłoby się wydawać, że to jest starość, ale słuchajcie, starość to, to jeszcze nie to, to jeszcze nie to. Można to tam pod to podciągać i uważajcie, bo się za szybko zestarzejecie, bo przyrzekam Wam, to jeszcze nie jest starość. To jest po prostu Nadużywanie organizmu. No ale teraz jak tego organizmu używać, żeby go nie nadużywać? Rozumiem, że to jest trudne. Całe życie biegniemy i biegniemy, a cały czas nam się to udawało. W pewnym momencie przestaje nam się to udawać i właśnie wszyscy mówią, a bo to już tak na starość. Słuchajcie, to nie jest tak na starość. To jest wycieńczenie organizmu przez nas samych. Co tutaj mam na myśli? Na przykład osoby, które chodzą wieczorem już po wszystkich zajęciach na siłownię. Teoretycznie patrzymy na nie jako na tych nowych, bogatych ludzi z powerem, z takim samozaparciem, z takim samo, samodyscypliną. Ale słuchajcie, nie ma nic gorszego od chodzenia na siłownię przed snem. W jakikolwiek sposób e, takie podnoszenie sobie e, ciśnienia krwi jest absolutnie niewskazane. No i teraz e, mogłoby się wydawać, że można iść rano, prawda? No ale rano jest super, idź. Tylko ja właśnie nie rozumiem, dlaczego osoby tego nie robią. Uważają, że nie mają czasu, bo coś tam. Idąc wieczorem na taką siłownię, zabijamy siebie bardzo, bardzo dobrze. Wychodzi nam taki fajny arszenik, którego nie widać, a jednak nas podtruwa. Dlaczego, moi drodzy? Dlatego, że wieczór to jest taki moment, kiedy organizm rozumie, że ma iść spać. Ale jeśli my go pobudzamy, to on jest w takim e, confusion, nie wiem jak to się mówi po polsku, e, ma rozterki. Co on ma teraz robić? Bo słońce zachodzi, on powinien iść spać, a tutaj go ktoś budzi. No więc słuchajcie, to jest, to ten przykład chciałam Wam podać jako przykład, bo, bo teraz wydaje się jako dorośli, że ach, co ty Ewa gadasz, co ty Miss Racja gadasz, tak jest dobrze. No ale teraz wyobraźcie sobie, że macie dziecko i to dziecko ma lat dziesięć. Słuchajcie, co wy robicie z nim wieczorem? Czy wy idziecie z nim wieczorem na dwór biegać? Czy wy włączacie mu po prostu bajkę, telewizorek, kąpiecie go i tak dalej? Więc ja nie rozumiem, dlaczego właśnie dorosły człowiek rozumie, co trzeba robić z dzieckiem, a nie rozumie, co ma robić z sobą. To jest dla mnie taka, taka e, głupota nabyta. E, dlaczego <laughs> ja to tak nazywam? Bo Dziecko ma iść wcześniej spać, dziecko ma być wykąpane i, i, i nie ma jeść cukru na przykład wieczorem, bo będzie wtedy hiper, tak? Takie nadpobudzone. A sami jednak to robimy i tutaj jest to błąd. A jak go można właśnie rozwiązać? Dlatego dałam tutaj porównanie z dzieckiem. Ponieważ jeśli e, też jest trudne, no ale może komuś ta darmowa porada się tutaj przyda. Jeśli zobaczysz siebie samego w dwóch osobach, czyli ten, ten wewnętrzna osoba, która tam siedzi i czuje te zmę-, to zmęczenie, to wszystko, i ten organizm jako dwie osobne rzeczy. I teraz ta osoba w środku siedzi, tak o to dziecko dba, o psa dba, o dom dba, o pracę dba, a o ten organizm, z którego ona korzysta, ona mu każe, ta osoba rano wstawać, wieczorem iść na siłownię, o wszystkich zadbać, wszystkich nakarmić, sama zje za późno, albo za szybko, albo tylko jakąś bułkę. Słuchajcie, i to jest właśnie jeden z takich moich czary mary hokus pokus rzeczy, które można zrobić. Można po prostu się spróbować widzieć jako dwie osobne osoby. Jeśli jest Ci łatwiej widzieć się jako tą, ten środek i to opakowanie jako dorosły człowiek, to super. Ale mam dla Ciebie jeszcze jeden pomysł, który może, no bo to jest to samo, tylko musimy teraz dopasować do różnych ludzi, więc próbuję tutaj. Są osoby, które są właśnie nieszczęśliwe, smutne, sfrustrowane i te wszystkie rzeczy, które wiążą się teraz z tą samotnością i z tym byciem po prostu w domu. Ale są osobami, które bardzo chciałyby mieć związek. No dobrze, ale też są zmęczone i właśnie odpowiedzialność mają na swojej głowie i wsz-, za wszystkie rachunki muszą płacić. I teraz sobie tak myślę, co ci da ta druga osoba? Samo bycie z tą osobą przecież nie rozwiąże tych twoich problemów, a jednak pragniesz, żeby ta druga osoba była. No i sobie tak myślę, masz te problemy, tak ci jest źle, tak się źle czujesz, bo i samotność ci doskwiera i różne fizyczne rzeczy, a jednak nie potrafisz pokochać samego siebie. No i teraz pokochajmy samych siebie. Jest to tak, tak łatwo mówić. Ale jak to zrobić? Oczywiście to jest praca, to jest duże przedsięwzięcie i to trzeba nad tym naprawdę pracować. Niemniej jednak, jak, tak jak mówię, jak chcesz nad tym pracować i potrzebujesz kogoś, to ja tutaj jestem, zapraszam, ale może komuś się uda z tego skorzystać teraz, co ja powiem, więc też super, bo rozsiewajmy dobro. Więc kolejna sytuacja jest to samo. Spróbujmy tą, ten środek rozdzielić na tą jedną osobę, a to całe ciało mieć jako drugą osobę. Nawet możemy, żeby to było partnerstwo. I teraz słuchajcie, jak jest na przykład ta, ta dusza tutaj, a ciało tutaj. No i dusza jest Krystyna, a tutaj jest Teodor, tak? I teraz słuchajcie, Krystyna i Teodor. Teodor pracuje, wypruwa z siebie flak i tak dalej, a Krystyna tam w środku cały czas go bije po piętach i leć dalej, leć dalej, leć dalej, bo jeszcze tu trzeba pomóc, bo jeszcze matce trzeba pomóc, bo jeszcze ojcu trzeba pomóc, bo jeszcze trzeba pomóc sąsiadce, a ja muszę jeszcze za ZUS zapłacić, ale to tak naprawdę ten Teodor, czyli to nasze ciało, na to wszystko pracuje. I Teodor już jest wykończony. On zaczyna płakać, on zaczyna chcieć spać, on zaczyna e, być wybuchowy. Oczywiście, że ja mówię cały czas o tej jednej osobie, tak? Ale jest łatwiej, jak patrzymy na siebie po prostu z boku lub jako na zupełnie inną osobę. I teraz jak gdybyśmy faktycznie byli takimi partnerami, co wiąże się z tym, żeby pokochać samego siebie, no to trzeba to jakoś zacząć, to pokochajmy tego Teodora, pokochajmy go, weźmy, zadbajmy o niego, dajmy mu usiąść na wersalce, dajmy mu nogi wymoczyć w misce z solą, podajmy mu fajną książkę, kieliszek dobrego wina, chociaż niezdrowe, ale nieważne, albo dajmy temu Teodorowi zacząć spać. Tylko tutaj uważajcie, bo jak jesteście bardzo, bardzo, bardzo już zmęczeni i tego nie zauważacie i dacie Teodorowi trochę spać, to słuchajcie, mm, trochę więcej spać niż normalnie, czyli odpocząć, to ciało będzie chciało wrócić dosyć szybko na, do dobrego balansu i żeby wrócić do dobrego balansu jest najpierw moment, który jest bardzo ciężki, bo kiedy ciało zaczyna czuć, że może robić swoją robotę, to zaczyna ją od razu robić i to zmęczenie przychodzi z poczworzoną siłą, tak bym powiedziała, <laughs> bo z podwojoną to jest naprawdę za mało. I wtedy możecie mieć takie zmęczenie, że nawet idąc, idąc w drodze do sklepu, może Wam się tak zachcieć bardzo spać, że nie będziecie w stanie zrobić kroku dalej. Ale to znaczy, że to jest dobrze, że właśnie Teodor i nasza Krystyna, tak, chyba Krystyna ona miała, zaczęli o siebie dbać. Zaczęli o siebie dbać. Bo patrząc na przykład z perspektywy tego środka lub samej głowy, no to musimy zapłacić za mieszkanie, za ZUS, ubezpieczenie za auto, ubezpieczenie za dom, później tam ZUS czegoś nam nie wypłacił i tak dalej, i tak dalej. Tutaj miała przyjść klientka, nie przyszła, tutaj mój szef miał zapłacić, a mnie zwolnił. To wszystko siedzi w głowie. A ten biedny cały Teodor to też słucha tej głowy i po prostu walczy.
No i tak, nie dojada, nie dosypia, a że robi tak latami, ale to jest naprawdę, słuchajcie, niezauważalne, że to się robi latami. E, bo myślicie sobie, a ja przecież w tamtym roku dobrze spałem, czy to, to w tamtym roku. Ale słuchajcie, ważne jest, ile spaliście przed północą, bo sen przed północą jest najważniejszym snem. Oczywiście każdy sen jest ważny, ale umówmy się, teraz jest bardzo mało ludzi, którzy zasypiają przed północą kilka godzin, żeby ten organizm mógł się zregenerować. I właśnie dlatego po prostu się sami wycieńczamy. Więc tutaj jest kolejna moja porada dla mnie i takie, no, że zauważyć można, co w życiu trzeba zmienić, żeby było Ci lepiej, abyście mogli e, no, żyć dłużej, zdrowiej i pogodniej, bo o to w tym wszystkim chodzi na kanale Miss Racji, żeby nasze życie było milsze, fajniejsze, lepsze i zdrowsze. E, no, to jest kolejny temat. I trzeciego przykładu, jaki by tu Wam podać trzeci przykład, który mogę wymyślić? Ach, już wiem, trzeci przykład to jest na przykład, jest tak jak ja, osoba, która nie chce mieć partnera, to ja bym zrobiła dla samej siebie taką dwie dziewczyny i co bym polecała? Usiąść przed lustrem i tą w lustrze nazwać, no nie wiem, ja jestem Ewa, niech ona będzie Krystyna znowu, tak, bo bardzo lubię to imię. I patrzeć jej głęboko w oczy, ale dosłownie tak. Mówić: Krysia, o której ty dzisiaj poszłaś spać? Krysia odpowiada, no o wpół do dwunastej. Krysiu, ja cię bardzo proszę, zależy mi na tobie. Ja widzę, że jesteś zmęczona, masz siniaki pod oczami, nie masz czasu się nawet wykąpać. Proszę cię, zadbaj o siebie. Idź wcześniej spać. Krystyna, co ty dzisiaj jadłaś? No, zjadłam bułkę, maślankę, popiłam tą herbatą. Żadne witaminki. Proszę cię, zjedz trochę warzyw. I rozumiecie, o co mi chodzi? Patrzcie sobie w oczy, tak, żebyście w tych oczach zobaczyli tą osobę, o którą chcecie zadbać. I na początku to się wydaje głupie i, i śmieszne i, i w ogóle, ale słuchajcie, nikt inny nie zmieni i nie zadba o wasze zdrowie, życie, organizm jak wy sami. Tylko po prostu trzeba zacząć. Ja mam nadzieję, że te trzy porady komuś się przydadzą i chętnie się dowiem, czy Wam się ten filmik podobał, więc zapraszam do subskrypcji. Jak naciśniecie jeszcze na ten dzwoneczek obok, to się okaże, że będziecie powiadomieni o moich nowych filmikach. A teraz z Wami się już żegnam, zapraszam do komentowania i do usłyszenia następnym razem. Pa!